Choć w Polsce ten serial nie jest tak dobrze znany jak inne amerykańskie produkcje, takie jak na przykład Drużyna A czy Nieustraszony, to auto głównych bohaterów stało się równie kultowe jak pojazdy z tamtych seriali. Przed wami Starsky i Hutch. Starsky i Hutch to amerykański serial telewizyjny, który kręcony był w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewiąty. Opowiada on o przygodach dwójki sympatycznych policjantów Starskiego i Hutcha. Łącznie nakręcono cztery sezony, wyemitowano dziewięćdziesiąt dwa odcinki i odcinek pilotażowy o długości dziewięćdziesięciu minut. W dwa tysiące trzecim roku powstała także gra komputerowa, a rok później nakręcono film pełnometrażowy odwołujący się oczywiście do kultowego serialu. Jak łatwo wywnioskować, z uwagi na ilość odcinków oraz charakter serialu, na ekranie pojawiło się mnóstwo ciekawych samochodów, oczywiście głównie amerykańskiej produkcji, dlatego w tym odcinku postanowiłem ograniczyć się jedynie do, mm, samochodu głównych bohaterów, a jest to jedno z najbardziej rozpoznawalnych aut ze szklanego ekranu. Tym pojazdem jest Ford Gran Torino. W trakcie kręcenia tego serialu wykorzystano prawdopodobnie dziesięć egzemplarzy tego samochodu, pochodzących z roczników od tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć w kolorze Bright Red o oznaczeniu kodowym dwa B. W odcinku pilotażowym wykorzystano dwa egzemplarze z silnikami o pojemności trzysta pięćdziesiąt jeden cali sześciennych. Różniły się także kilkoma detalami od egzemplarzy, które pojawiły się w kolejnych sezonach, na przykład lusterkami bocznymi i kształtem charakterystycznych białych pasów znajdujących się na bokach nadwozia czy tapicerką. Z kolei w późniejszych odcinkach w autach można dostrzec na przykład czarne pasy na obu zderzakach, ale to co najważniejsze to mocniejsze jednostki napędowe czterysta sześćdziesiąt V osiem. Generalnie wszystkie auta zostały odpowiednio zmodyfikowane na potrzeby serialu, co tak naprawdę widać gołym okiem. Najbardziej charakterystycznym elementem są wspomniane już przed chwilą białe pasy po bokach nadwozia i klimatyczne felgi Mack Ansen Sprint. Ciekawostką są opony. Te z tyłu były większe, a generalnie zamontowano je tak, aby nie było widać logo producenta firmy Firestone. Można to zauważyć w jednym z odcinków pierwszego sezonu. Zdecydowano się również podnieść nieco tylne zawieszenie oraz zamontowano chromowane końcówki wydechów. Samochody wyposażone były w silniki V osiem o różnych wariantach mocy. Warto w tym miejscu wspomnieć, że Gran Torino nie było jakimś spektakularnie szybkim samochodem. Moc jednostek V osiem wykorzystanych w serialowych egzemplarzach wynosiła maksymalnie do niewielu ponad dwustu koni mechanicznych. Silniki połączone były z automatycznymi skrzyniami biegów o trzech przełożeniach. Ich dźwięk został jednak dograny i pochodził ze starszych modeli Forda. Nie jest także tajemnicą, że Paul Glaser, który wcielił się w rolę Starskiego, niespecjalnie lubił ten samochód. Podobno uważał ten model za dziwacznie wyglądający i niepasujący do głównych bohaterów, a na planie robił wszystko, aby zniszczyć ten samochód, na przykład uderzając w krawężniki z dużą prędkością.
No cóż, ale stało się i ktoś jednak zadecydował, że samochodem w tym serialu będzie Gran Torino. Ciekawostki? Podobno auta nie były zbyt dokładnie naprawiane na planie, a i można zauważyć w nich pewne braki, takie jak na przykład brak emblematu Gran Torino, czy po prostu zużycie w postaci na przykład wgnieceń niektórych elementów nadwozia. A co stało się z egzemplarzami Forda Gran Torino, które pojawiły się na planie serialu Starsky i Hutch? Wiadomości są dwie, dobra i zła. Dobra jest taka, że zachowało się podobno kilka egzemplarzy, tych serialowych egzemplarzy, a zła jest taka, że kolejnych kilka zostało niestety zniszczonych w trakcie kręcenia bardziej dynamicznych scen. A przy okazji warto wspomnieć, że te samochody, które były pojazdami kaskaderskimi, posiadały na przykład zmienione przełożenia skrzyni biegów. Inną ciekawą informacją jest także fakt, że po sukcesie, jaki odniósł serial, Ford postanowił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku wyprodukować limitowaną serię tego modelu w ilości tysiąca trzystu pięciu sztuk plus trzy egzemplarze przedprodukcyjne. Jedno z tych aut trafiło nawet na plan serialu jako auto zastępcze. Ten egzemplarz miał pod maską dobrze znaną trzysta pięćdziesiąt jeden, ale silnik uległ uszkodzeniu i zastąpiono ją czterysta dwudziestką dziewiątką. Podobno do dziś zachowało się kilkaset pojazdów z tej limitowanej edycji, a jeżeli już pojawiają się na sprzedaż, to osiągają oczywiście odpowiednio wysokie ceny. Na całym świecie powstało również mnóstwo replik tego samochodu, co tylko świadczy o tym, o czym już mówiłem wcześniej, czyli że jest to jedno z najsłynniejszych aut ze szklanego ekranu. Jedno z aut pojawiło się również w pilotażowym odcinku serialu Dukes of Hazzard, natomiast wracając do replik, to widz ma okazję zobaczyć je w pełnej okazałości, oglądając film z dwa tysiące czwartego roku o tym samym tytule co serial. Jestem ciekaw, co wy myślicie o tym aucie, czy podzielacie może zdanie jednego z aktorów, czy uważacie, że samochód był naprawdę fajnym pojazdem i słusznie zasługuje na miano jednego z najbardziej znanych aut ze szklanego ekranu. Piszcie w komentarzach. Bardzo dziękuję po raz kolejny za uwagę, za to, że byliście ze mną. Polubcie moją stronkę na Facebooku, mm, subskrybujcie kanał Auta na ekranie na portalu YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.